Lexus RX 450h. W samochodzie tym wyciszyliśmy nadkola oraz drzwi przednie i wymieniliśmy głośniki w drzwiach oraz desce rozdzielczej. Mamy tutaj Focala eliptycznego, Helixy Compose i3 w desce rozdzielczej i wyciszone drzwi. Różnica jest kolosalna, tylne drzwi nie były wyciszane, przednie, jak sami słyszycie, tak prezentują się głośniki. Mam tutaj bardzo duże możliwości, ponieważ auto jest nam znane. Możemy zainstalować różne głośniki różnej klasy, zarówno w desce rozdzielczej, jak i w drzwiach, ponieważ mamy tutaj otwory, które pozwalają zamontować 10-centymetrowe głośniki. Dodatkowo możemy zamontować też wzmacniacz z procesorem DSP, który pozwoli tym nowym głośnikom w nowej instalacji rozwinąć skrzydła. Top Auto, zapraszamy. Lexus RX.